Cześć! Dziś zajmiemy się spółką, którą bardzo często sugerowaliście mi w komentarzach i która wydaje się być właśnie w bardzo ważnym momencie swojej historii. Jest rok 1965, kolejny deszczowy dzień listopada. Pochodzący z biednej rodziny młody Józef Mokrzycki, aby pomóc rodzinie, zbiera aluminiowe puszki. Jego mama powie później, że od zawsze fascynowały go śmieci i wolał zabawę nimi od gry w piłkę z kolegami. Tak właśnie narodziło się imperium rodziny Mokrzyckich, które znane jest na całym świecie pod nazwą Mobruk. Około rok temu, w 2022 roku, założyciel Mobruku udał się na zasłużoną emeryturę i odtąd, jak prawdziwy ojciec chrzestny i szara eminencja polskiej branży śmieciowej, pociąga za sznurki z drugiego rzędu, a interesy spółki reprezentują jego dwaj synowie, Wiktor i Tobiasz Mokrzyccy. Kończąc już z żartami, chciałbym powiedzieć, że panu Józefowi należy się spory szacunek, bo zbudował firmę od zera i przeszedł na emeryturę, kiedy jej wartość na giełdzie przekraczała miliard złotych. Tutaj powiem, że z przyjemnością będę robił tę serię analiz, jeżeli będę mógł w niej doceniać właśnie takich przedsiębiorców. U nas na świeczniku zawsze są jacyś politycy, papieże, biskupi i tak dalej, którzy jedyne co robią, to żerują na publicznych pieniądzach i pieprzą w kółko to samo, roszcząc sobie prawo do nakazywania albo zakazywania ci jakichś zachowań. A tutaj chłop przez większość życia w pocie czoła harował na swój sukces, który jak na polskie realia możemy uznać za bardzo duży. Wydaje się, że można spokojnie powiedzieć, że zrobił dużo dobrego, bo branża utylizacji odpadów raczej kojarzy się jednoznacznie pozytywnie. Chociaż może nie kojarzyć się tak ludziom, którzy mieszkają blisko składowisk odpadów. Bardzo mi zawsze imponowała ta taka amerykańska kultura i ich fascynacja takimi prawdziwymi ludźmi sukcesu i przedsiębiorcami. Nie będę się bardzo rozwodził na ten temat, ale chciałem poświęcić chociaż ten jeden akapit na hołd dla takiego prawdziwego polskiego przedsiębiorcy, który po cichu i zwykle nie dzięki polityce, a pomimo polityki brnie do przodu, pchając to polskie PKB coraz wyżej. Sam chciałbym się kiedyś pochwalić budową tak dużej firmy, więc czapki z głów, a teraz przechodzimy do właściwej analizy samej spółki. Jeszcze tylko wspomnę, że film ten nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej w rozumieniu polskiego prawa, a ja sam posiadam akcje analizowanej spółki, więc ciężko oczekiwać ode mnie stuprocentowego obiektywizmu. W tym filmie dzielę się tylko swoimi spostrzeżeniami i przemyśleniami. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to pamiętaj proszę o zostawieniu subskrypcji i komentarza z własną opinią lub propozycją analizy innej spółki. Dzięki. Zacznijmy od próby zrozumienia, czym Mobruk właściwie się zajmuje. Działalność spółki możemy podzielić na trzy podstawowe obszary, z których uzyskuje większość przychodów. Co ważne, każdy z tych obszarów jest znaczący w wynikach finansowych, więc możemy powiedzieć, że spółka pod tym względem jest nieźle zdywersyfikowana.
Pierwszym obszarem działalności, którym się zajmiemy, jest spalanie odpadów niebezpiecznych i medycznych. Tutaj dostawcami odpadów są m.in. szpitale, rafinerie, producenci farb i producenci leków. Generalnie trzeba wiedzieć, że spalanie takich odpadów wymaga dużo bardziej skomplikowanego procesu niż spalanie odpadów komunalnych, czyli tego, co wyrzucamy do kosza. Zdolność Mobruku do prowadzenia tej działalności jest bardzo korzystna dla akcjonariuszy, gdyż ta gałąź gospodarki odpadami generuje wysokie marże i wydaje się, że w przyszłości raczej nie zabraknie popytu na tę usługę. Jak zwykle starajmy się drążyć temat i zadajmy pytanie. No dobra, a co jeśli taki zakład, w którym powstają odpady niebezpieczne, wykupi tuż obok siebie kawałek gruntu i tam zrobi sobie składowisko odpadów? Taki kawałek ziemi przecież można zapełniać latami i po prostu nie korzystać z usług firm takich jak Mobruk. No i właśnie, tutaj dochodzimy do kluczowej dla Mobruku kwestii. Za takie składowanie odpadów trzeba ponosić koszty. Jest to tak zwana opłata marszałkowska, czyli opłata za wykorzystywanie środowiska. Dawniej była na tyle niska, że jakoś specjalnie nie bolała przedsiębiorców i faktycznie składowanie odpadów mogło być opłacalne. Natomiast od dłuższego czasu opłata marszałkowska jest dosyć mocno zwiększana z roku na rok. Trochę poszperałem i zerknijcie, jak zwiększała się jej kwota w ostatnich latach. W 2019 było to 290 zł za tonę zdeponowanych odpadów na składowisku. W 2020 295 zł, rok później 301 zł. Rok temu, czyli w 2022 było to już 312 zł, a w tym roku ta opłata wynosi 328, więc widzimy, że stale i dosyć znacząco rośnie. Dla nas jako inwestorów jest to informacja, że zakłady produkcyjne są powoli niejako zmuszane do utylizacji odpadów i korzystania z usług Mobruku, bo składowanie odpadów opłaca się po prostu coraz mniej i generalnie ten ekologiczny trend jest narzucony nie tylko przez tę ustawę, ale również przez Unię Europejską, no i samo społeczeństwo, które na szczęście coraz większą uwagę przykłada do czystości środowiska. Drugą gałęzią działalności Mobruku jest zestalanie i stabilizacja odpadów. Postaram się we w miarę prostych słowach opisać Wam, na czym ten proces polega, bo w każdej analizie Mobruku, którą do tej pory widziałem, są rzucane tylko takie ogólne określenia, z których nic tak naprawdę nie wynika. Oczywiście sam nie jestem ekspertem, ale właśnie jestem po lekturze artykułu o tym procesie, więc coś Wam opowiem.
To, co będę teraz mówił, będzie właśnie parafrazą tego artykułu. No więc tak. Zestalanie i stabilizacja odpadów, w tym niebezpiecznych, jest jednym ze sposobów fizykochemicznego unieszkodliwiania odpadów. Celem tego procesu jest przede wszystkim chemiczne przekształcenie odpadu, tak by nie wymywały się z niego substancje szkodliwe występujące w postaci związków rozpuszczalnych, a także w miarę możliwości zmiana niektórych parametrów fizycznych odpadu, aby uzyskać poprawę jego wytrzymałości mechanicznej, zmniejszenie nasiąkliwości i zwiększenie mrozoodporności. No i tak generalnie chodzi tutaj o to, żeby pod wpływem różnych procesów chemicznych uczynić odpady neutralnymi dla środowiska. Do procesu zestalania i stabilizacji kwalifikują się odpady chociażby takie jak żużle i popioły z procesów termicznych, pyły i szlamy przemysłowe, popioły, pyły z procesów oczyszczania gazów. Czyli no nie jest tak, że taki popiół ze spalarni odpadów możemy po prostu wyrzucić gdzieś obok, no bo cały czas może być on szkodliwy dla środowiska. Mobruk zajmuje się właśnie neutralizacją takich pozostałości i tworzy z nich kruszywo wykorzystywane w budowie dróg. Akurat o tym procesie bardzo fajnie się czyta, bo autentycznie możemy mówić o takim 100-procentowym obiegu zamkniętym. Nic się nie marnuje, nawet popiół po spaleniu niebezpiecznych odpadów może zostać zneutralizowany i ponownie wykorzystany. Wydaje mi się, że tutaj jest spore pole do zwiększenia mocy produkcyjnych Mobruku w przyszłości. Trzeba też nadmienić, że Mobruk posiada swoje laboratorium badawcze i kilka patentów związanych właśnie z chemiczną obróbką odpadów w tym segmencie działalności. Trzecią dziedziną działalności podstawowej jest produkcja paliw alternatywnych, w skrócie RDF. Tutaj generalnie chodzi o to, że cała masa odpadów, które produkujemy, takich jak tworzywa sztuczne, papier, tekstylia czy jakieś elementy drewniane, jest na tyle kaloryczna, że może zostać wykorzystana do produkcji takich sprasowanych i wysuszonych bloczków, które mogą być wykorzystywane na przykład w cementowniach i co najważniejsze potencjalnie w elektrociepłowniach jako paliwo. Tutaj z tego co wiem w Polsce problemem jest dostosowanie elektrociepłowni do tego rodzaju paliwa, no bo w Polsce działa na razie tylko jedna taka elektrociepłownia, ale wygląda na to, że bardzo powoli wszystko zmierza faktycznie w kierunku większego wykorzystania energii z odpadów. Musicie wiedzieć, że opłacalność sprzedaży tego paliwa jest chyba znikoma, ale tutaj z tego co rozumiem Mobruk zarabia przede wszystkim na odbiorze i przetwarzaniu odpadów. Chodzi o to, że na przykład cementownie, które są odbiorcą tego paliwa, każą sobie nawet jeszcze dopłacać, traktując to paliwo RDF bardziej jako utylizację odpadów. Wydaje się, że przez to, że nasze elektrociepłownie nie są w stanie jeszcze używać RDF, to na rynku występuje po prostu nadpodaż tego paliwa.
Z tego co pamiętam, Mobruk przed wojną prowadził rozmowy z Ukrainą na temat eksportu RDF, no ale w tym momencie te rozmowy trochę ucichły. Wnioskując z wypowiedzi członków zarządu, jest to jednak rynek, przed którym stoi naprawdę duży potencjał, jednak jest tu cały czas mnóstwo niewiadomych. Podsumowując, omówiliśmy pokrótce trzy główne gałęzie działalności Mobruku. Możemy stwierdzić, że główny przychód spółki jest generowany przez odbiór i unieszkodliwianie odpadów. Bardzo podoba mi się też podejście Mobruku w takim sensie, że starają się w 100% wykorzystywać procesy, które zachodzą w ich zakładach. Na przykład ciepło powstałe w wyniku spalania jest wykorzystywane do pozyskiwania energii elektrycznej albo na przykład suszenia tego paliwa RDF. No i teraz chciałbym prześledzić prezentację wynikową za 2022 rok, bo zawiera kluczowe według mnie informacje i na jej podstawie spróbujemy wyjaśnić najważniejsze kwestie dotyczące Mobruku i wysnuć jakieś wnioski dotyczące tego, jak firma może radzić sobie w przyszłości. Na pierwszym slajdzie widzimy informację. Mobruk dzięki efektywnemu modelowi biznesowemu pozostaje liderem branży przetwarzania odpadów przemysłowych w Polsce. Spółka dzięki zrealizowanym inwestycjom w linię do unieszkodliwiania odpadów jest w stanie zutylizować zdecydowaną większość rodzajów odpadów powstających w Polsce. Myślę, że tutaj do zanotowania mamy przede wszystkim dwa fakty. Po pierwsze, Mobruk jest faktycznie liderem tej branży w Polsce, a po drugie, spółka jest na tyle kompetentna i doświadczona, że jest w stanie przetworzyć większość odpadów, jakie powstają u nas w kraju, co też nieźle rokuje na przyszłość, bo odpady generowane przez ludzkość mają tendencję do pewnych zmian wraz ze zmianami społecznymi i kolejnymi usprawnieniami technologicznymi. Na przykład być może kiedyś staniemy przed koniecznością utylizacji lub ponownego zagospodarowania paneli fotowoltaicznych, których teraz produkuje się mnóstwo. Trzeci slajd już właściwie sobie dosyć dokładnie omówiliśmy. Można tutaj tylko dodać, że oprócz tych trzech podstawowych segmentów działalności Mobruk ma kilka stacji paliw i ostatnio zlecił firmie zewnętrznej wydobycie i sprzedaż mułów węglowych. Ja bym do tego nie przywiązywał jakiejś dużej wagi, chociaż przy wysokich cenach węgla może to przynieść firmie sporo dodatkowego zysku. Według moich szacunków na oko, <laughs> na podstawie deklarowanego poziomu i ceny sprzedaży, byłoby to jakieś 10-20 milionów dodatkowych przychodów rocznie, chociaż tutaj wziąłem bardzo bezpieczne wartości i tak naprawdę do końca ciężko oszacować, jak to będzie wyglądać. Czwarty obrazek i widzimy podstawowe dane finansowe.
No i tutaj musimy sobie jasno powiedzieć, że Mobrukowi z różnych przyczyn nie udało się pobić w 2022 roku wyników z 2021. Pandemia ogólnie sprawiła, że wyniki całej branży gospodarki odpadami i wyceny poszczególnych spółek poszły mocno w górę. Mobruk w 2021 roku miał też spore przychody z tytułu likwidacji tzw. bomb ekologicznych, czego nie udało się powtórzyć w 2022 roku. Spółka traktuje likwidację bomb ekologicznych jako działalność dodatkową, ale jest spora szansa, że w przyszłości będzie ogłaszane coraz więcej przetargów w tym temacie. Super, że Mobruk już teraz ma doświadczenie w tego typu działaniach, bo liczba takich dużych, nielegalnych i niebezpiecznych składowisk, zwanych właśnie potocznie bombami ekologicznymi, wynosi około 1000 na terenie całej Polski i cały czas rośnie. Wszystkim tym prędzej czy później ktoś się będzie po prostu musiał zająć. Piąty slajd i bardzo pocieszająca informacja, że mimo trudnego dla branży roku, Mobrukowi udało się utrzymać wzrost przychodów z podstawowej działalności, co bardzo cieszy i dobrze wróży na przyszłość. Marże trochę spadły, co jest dosyć normalne w dobie wysokich kosztów energii, pracy i paliwa, ale nadal są na kosmicznych poziomach. Trochę niższa marża skutkowała niższym zyskiem netto w 2022 roku. Kolejny obrazek, na którym widzimy przychody uzyskane z bomb ekologicznych. Wydaje się, że ten nieregularny trend w przychodach spółki w tej gałęzi ma sporą szansę być nadal rosnący. Poniżej mamy informację, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej chce przeznaczyć 670 milionów złotych na likwidację bomb ekologicznych w 2023 roku. Nie potrafię oszacować, jaki kawałek tego tortu przypadnie Mobrukowi, ale zakładając, że byłoby to nawet około 10%, to już mamy właściwie rekord w przychodach w tej gałęzi biznesu, a są to zwykle kontrakty wysokomarżowe. Siódmy slajd i widzimy przychody w podziale na poszczególne segmenty. Pozytywne jest to, że tak jak wcześniej mówiłem, mamy taką realną dywersyfikację na trzy dobrze performujące działki. To, co może martwić, to fakt, że wolumen przyjętych odpadów właściwie nie zwiększył się od 2019 roku. Na szczęście w ciągu następnych 2 lat może się to zmienić, bo Mobruk faktycznie rozpoczął ekspansję zarówno pod względem przejęć, jak i wzrostu organicznego, rozbudowując swoje zakłady. No i przechodzimy dalej. Kolejny obrazek, na którym mamy wyszczególnione koszty spółki i ich dynamikę. Widzimy tutaj spory wzrost kosztów w 2022 roku, co dotyczy praktycznie każdej spółki notowanej na GPW. Wygląda jednak na to, że wraz ze spadkami ceny paliwa i cementu oraz zahamowaniem presji inflacyjnej, koszty w odniesieniu do przychodów znowu mają szansę zacząć spadać, co warto obserwować, bo będzie po prostu bardzo pozytywnym sygnałem. Ok, mamy 10. slajd i informacje dywidendowe, czyli to, co nas bardzo interesuje. Spółka poinformowała, że w tym roku wypłaci od 50 do 100% zysku netto, w formie dywidendy. No i wysokość tej dywidendy będzie zależała od takiej ogólnej sytuacji finansowej grupy i czy uda się na przykład zrealizować inwestycje za pomocą kredytu. Już wiemy, że w tym roku spółce nie uda się utrzymać rosnącej dywidendy, ale wygląda na to, że nadal będzie na zadowalającym poziomie, a kwota dywidendy wyniesie od 13 do 26 zł, w zależności od tego, jakie spółka właśnie podejmie decyzje inwestycyjne. Dla mnie najbardziej prawdopodobnym poziomem jest około 20 zł, czyli jakieś 6,5-7% stopy dywidendy od obecnego kursu. No i będzie to w okolicach tam 75% zysku netto z 2022 roku. Idziemy dalej i widzimy informacje o roszadach w zarządzie. Tu warto też się na chwilę zatrzymać i powiedzieć sobie, że faktycznie rok 2022 to rok, kiedy założyciel naszego biznesu rodzinnego udał się wraz ze swoją żoną na emeryturę. Trudno jest ostatecznie ocenić ten ruch, ale z mojej perspektywy wygląda to nieźle, bo o ile w tej branży pan Józef Mokrzycki mógł nie mieć sobie równych, to kierowanie spółką o wartości miliarda złotych mogło go w pewnym momencie po prostu trochę przerastać, szczególnie, że jest to faktycznie czas, aby Mobruk rozwijał się dalej i podbijał nowe rynki zbytu. Jednocześnie spółka pozostaje cały czas w rękach rodziny Mokrzyckich, bo w zarządzie zostali synowie Wiktor i Tobiasz. Pan Wiktor Mokrzycki często udziela wywiadów i widać, że również zna się na rzeczy, interesuje się tematem i raczej nie myśli o tym, żeby przepuścić majątek rodzinny. Następnie mamy info o programie motywacyjnym, który wydaje się po prostu dosyć rozsądny, a premie są uzależnione od wyników spółki, czyli tak jak być powinno. Następnie widzimy informacje o inwestycjach w rozwój organiczny, czyli rozbudowę istniejących zakładów, co powinno przełożyć się właśnie na wzrost wolumenów zagospodarowania odpadów, na wyższe przychody i miejmy nadzieję ostatecznie na wyższy zysk netto. Mam też nadzieję, że to początek większej ekspansji Mobruku i do końca tej dekady zobaczymy przychody tej spółki na poziomie przynajmniej 1 miliarda złotych. Na razie planowane inwestycje dadzą potencjał na dodatkowe 130 milionów przychodów przy założeniu, że moce produkcyjne będą wykorzystane w 100%. 14 i 15 slajd to informacja o mułach węglowych, o czym wcześniej już sobie trochę powiedzieliśmy. Może tutaj dodam tylko, że zarząd twierdzi, że te muły węglowe wydobywane z osadnika w Wałbrzychu są naprawdę niezłej jakości. Nadal jednak traktowałbym to tylko jako jakiś dodatek do przychodów, a nie jakiś, wiecie, game changer, który spowoduje 100% wzrost zysku czy tam kursu spółki.
Dwa kolejne obrazki niosą ze sobą informację dotyczącą strategii M&A, czyli fuzji i przejęć. To powinno nas jako inwestorów bardzo zainteresować, bo moim zdaniem od powodzenia potencjalnych transakcji w dużym stopniu zależy dalszy rozwój firmy, wzrost zyskowności i co za tym idzie wzrost dywidend i kursu akcji. Wydaje się, że zarząd podchodzi do tej sprawy profesjonalnie, bo już od jakichś 2 lat przyglądają się rynkowi, a do tej pory twierdzili, że wyceny spółek były po prostu zbyt wysokie. 2022 rok przyniósł schłodzenie nastrojów i Mobruk faktycznie ruszył na łowy. Wstępnie wyrażono zainteresowanie 129 podmiotami w Polsce. Spółka skupiła się przede wszystkim na firmach przetwarzających odpady niebezpieczne, takich, które mają potencjał do generowania wysokich marż oraz oferujących jakieś synergie z obecną działalnością. Myślę, że Mobruk będzie celował po pierwsze w zwiększanie skali swojej działalności, czyli na przykład w nowe spalarnie odpadów niebezpiecznych, a po drugie firmy przetwarzające inne kategorie odpadów. Wygląda też na to, że spółka przygląda się możliwościom jej ekspansji na północ, bo do tej pory wszystkie jej zakłady mieściły się na południu Polski. Pan Wiktor Mokrzycki wspominał też w wywiadzie, że Mobruk będzie w przyszłości zainteresowany chociażby zagospodarowaniem odpadów z jednej z norweskich wysp, która została przeznaczona właśnie na takie wielkie wysypisko śmieci i niedługo po prostu skończy się na niej miejsce. Tak jak wspomniałem na początku, wydaje się, że spółka jest teraz w kluczowym momencie swojego rozwoju. W pozytywnym scenariuszu zakładam bardzo dynamiczny wzrost przychodów w tej dekadzie, w takim negatywno-neutralnym bardzo powolny wzrost przychodów i zysku netto, a w takim najbardziej prawdopodobnym coś pomiędzy. Trudno mi sobie wyobrazić, że tego typu spółka nie zwiększy z czasem swoich przychodów, chociaż wiadomo, że warto brać wszystkie scenariusze pod uwagę. Jestem przekonany, że warto obserwować w tym roku informacje płynące ze spółki, bo mogą one na parę dobrych lat wyznaczyć dalszy kierunek rozwoju wydarzeń i tych fundamentalnych, i tych na wykresie. Jeszcze takie małe postscriptum, bo zapomniałem powiedzieć o ostatniej sprzedaży 15% akcji przez rodzinę Mokrzyckich. Pan Wiktor Mokrzycki stwierdził, że jego rodzice po prostu chcą mieć kasę na emeryturę, co mnie szczerze mówiąc przekonuje. Może chcą korzystać z życia, a może mają widoki na jakieś inne inwestycje i chcieli po prostu uwolnić kapitał. Widziałem spore poruszenie w związku z tym wydarzeniem, ale dla mnie fundamentalnie nic to nie zmienia i dało mi tylko okazję dobrać akcję trochę taniej. Teraz odpowiemy sobie na 10 pytań, które ułożyłem na potrzeby filmu o arystokratach dywidendowych i których sam używam do takiej ogólnej oceny i porównania spółek. To będzie forma podsumowania i streszczenia naszej analizy, więc mogę się trochę powtarzać. Spróbujemy też ocenić Mobruk w skali od 0 do 100.
No i pierwsze pytanie. Czy podstawowe wartości, takie jak przychody, EBITDA, zysk netto są rosnące i czy mają szansę utrzymać ten trend przez dłuższy czas? No i tutaj ponownie powiem, że Mobrukowi z różnych przyczyn nie udało się pobić wyników z 2021 roku w 2022. Pandemia i całe to zamieszanie z nią związane sprawiła, że wyceny firm z branży gospodarki odpadami poszły mocno w górę, co utrudniało ten proces akwizycyjny Mobrukowi. No i też trzeba tutaj dodać, że Mobruk w 2021 roku miał właśnie wysokie przychody z tytułu likwidacji bomb ekologicznych, czego już nie udało się powtórzyć w 2022 roku. Myślę jednak, że tak w dłuższym terminie firma jak najbardziej ma szansę na powrót do takiego stabilnego trendu wzrostowego i tak jak mówiłem wcześniej, bardzo dużo zależy od akwizycji i od tego rozwoju organicznego. Miejmy nadzieję, że to wszystko się powiedzie, bo szczerze <laughs> mówiąc mam dosyć sporo akcji <laughs> Mobruku. Pytanie drugie. Czy spółka ma stabilną sytuację finansową, czy zadłużenie jest na niepokojącym poziomie? Trudno znaleźć spółkę o bezpieczniejszej sytuacji finansowej, gdyż dług Mobruku praktycznie nie istnieje. Dlatego właśnie Mobruk będzie w stanie sfinansować swoje inwestycje kredytem, dzięki czemu będzie mógł nadal regularnie dzielić się z akcjonariuszami zyskiem. Branża, w której działa Mobruk, daje spółce możliwość wnioskowania o liczne dofinansowania, chociażby na prowadzenie badań nad nowymi technologiami zagospodarowania odpadów, więc w razie jakichś większych projektów spółka zapewne będzie też mogła liczyć na wsparcie Unii Europejskiej czy Ministerstwa Środowiska. Pytanie trzecie. Jak wygląda historia dywidend i polityka dywidendowa? Czy dywidendy płacone są regularnie i są rosnące? Jaka jest szansa na zachowanie pozytywnego trendu dywidendowego w przyszłych latach i ile procent zysku spółka wypłaca? Historia dywidendowa jest dosyć krótka, ale spektakularna. Mamy tutaj do czynienia z ogromnym wzrostem kwoty dywidendy. Już wiemy, że spółce w tym roku niestety nie uda się utrzymać tego rosnącego trendu, ale wygląda na to, że dywidenda nadal będzie na zadowalającym poziomie, a jej kwota wyniesie od 13 do 26 zł, w zależności od tego, jakie spółka podejmie właśnie decyzje inwestycyjne. Dla mnie, tak jak mówiłem, najbardziej prawdopodobnym poziomem jest około 20 zł. Spółka przez parę ostatnich lat wypłacała 100% swojego zysku netto, bo po prostu mogła sobie na to pozwolić. Natomiast ja szczerze mówiąc mam nadzieję, że zarząd teraz trochę zwolni i po prostu zacznie więcej pieniędzy przeznaczać na inwestycje i rozwój, bo już na to jest najwyższy czas. Pytanie czwarte. Czy zarząd jest godny zaufania, czy mija się z prognozami? Moim zdaniem zarząd dobrze komunikuje się z rynkiem. Z tego co widziałem, akcjonariusze w ostatnich latach w czasie czatów inwestorskich zadawali sporo pytań związanych zarówno z organicznym rozwojem firmy, jak i akwizycjami.
Najpierw pan Józef, a później jego syn Wiktor nakreślili takie ogólne kierunki rozwoju firmy, podkreślając, że akwizycje będą wchodzić w grę dopiero wtedy, kiedy przejęć będzie można dokonać po atrakcyjnych cenach. Z tego co widziałem, niektórzy inwestorzy mocno się niecierpliwili i zarzucali zarządowi opieszałość lub niewywiązywanie się z obietnic, ale ja akurat w tej kwestii ufam, że rodzina Mokrzyckich dobrze wie, co robi. W inwestowaniu trzeba sobie zdawać sprawę, że rok tak naprawdę jest jakąś umowną jednostką czasu i kompletnie nie mam za złe zarządowi, że wstrzymuje się z przejęciami, jeśli ceny wydawały mu się po prostu zbyt wysokie. Tutaj daję 8 na 10 punktów. Czy spółka wydaje się atrakcyjnie wyceniona? W momencie nagrywania tego odcinka cena wynosi 285 zł i wydaje się, że jest naprawdę atrakcyjna w odniesieniu do marż, jakie potrafi generować spółka. Wydaje się, że zwiększanie przychodów jest tylko kwestią czasu, a marża netto na poziomie 40% tworzy z Mobruku niemal maszynkę do robienia pieniędzy. Mam takie poczucie, że gdyby spółka z takimi wskaźnikami jak Mobruk była ze Stanów Zjednoczonych, to jej wycena automatycznie skoczyłaby przynajmniej 2 razy. Czy potrafię sobie wyobrazić, że ta spółka nadal działa za 15 lat? Czy widzę dużo zagrożeń dla takiego scenariusza? W tej chwili Mobruk jest liderem bardzo perspektywicznego rynku. Myślę, że wraz z bogaceniem się polskiego społeczeństwa będzie rosła świadomość ekologiczna i Mobruk faktycznie będzie miał co robić przez te 15 lat. Na tyle lat co najmniej chciałbym tam ulokować swoje pieniądze. 8 na 10 punktów. Czy istnieją jakieś makroekonomiczne, polityczne czy geopolityczne zagrożenia dla działalności tej spółki? Ten temat nie wydaje się niestety taki kolorowy. Prowadzenie działalności związanej z magazynowaniem i przetwarzaniem odpadów wymaga uzyskania wielu pozwoleń i obwarowane jest licznymi przepisami. Doskonałym przykładem jest tutaj spór Mobruku z marszałkiem województwa dolnośląskiego o składowisko odpadów w Wałbrzychu. Do tej pory sądy stawały po stronie Mobruku, uznając, że opłata, jakiej domagał się marszałek, była bezzasadna. Trzeba na pewno uważać na ten i podobne tematy, ale obecnie wydaje się, że sytuacja będzie rozwiązywana raczej na korzyść spółki. 7 na 10 punktów. Czy sam skorzystałbym z produktów tej spółki? Tutaj nie mam zdania, bo w przypadku tego rodzaju firmy ciężko odpowiedzieć na takie pytanie. Wydaje się, że Mobruk dobrze wywiązuje się z kontraktów. Trzeba pamiętać, że praca z odpadami generuje sporo niezadowolenia ze strony mieszkańców okolic takich zakładów lub składowisk i Mobruk faktycznie z takimi problemami jakiś czas temu też się mierzył. Na składowisko odpadów narzekali mieszkańcy Wałbrzycha i w końcu Mobrukowi zostało cofnięte pozwolenie na prowadzenie składowiska w tamtym miejscu. I tutaj daję 8 na 10 punktów. Pytanie dziewiąte. Czy spółka ma przewagę nad konkurencją? Czy biznes jest łatwy do skopiowania?
Ten punkt to zdecydowanie mocna strona Mobruku. Spółka jest liderem w branży, ma własne centrum badań nad rozwojem i nowymi technologiami, a skopiowanie takiego biznesu, jaki ma Mobruk, jest naprawdę bardzo trudne, ze względu chociażby na ogrom dokumentacji i pozwoleń, które musielibyśmy uzyskać. 9 na 10 punktów. Czy spółka dba o wszystkich akcjonariuszy, czy dobrze komunikuje się z rynkiem? Osobiście nie mam tu nic do zarzucenia. Pan wiceprezes Wiktor Mokrzycki chętnie udziela wywiadów i spokojnie i rzeczowo odpowiada na wszelkie pytania. Spółka rzetelnie informowała o sporze z marszałkiem. Pamiętam, że jedyną rzeczą, która mnie zaniepokoiła, był pożar w jednym z zakładów Mobruku jakiś czas temu. Wtedy spółka nie odniosła się w żaden sposób do tego wydarzenia, a akcjonariusze byli faktycznie zaniepokojeni tym wydarzeniem. Przyjmuję jednak, że to było na tyle mało istotne wydarzenie, że spółka nie zdecydowała się po prostu na poinformowanie o tym w raporcie SP i tutaj daję 9 na 10 punktów. Razem spółka Mobruk otrzymuje 82 na 100 punktów i plasuje ją to dość wysoko w naszym rankingu, który ułożyłem na potrzeby filmu o arystokratach dywidendowych. Faktycznie dosyć wysoko cenię sobie perspektywy tej spółki, ale pamiętajcie, że na pewno nie jestem w pełni obiektywny, bo mam jej akcje. Zresztą gdybym nie był do niej nastawiony pozytywnie, to bym w nią nie zainwestował. Ale pamiętajcie, że jestem randomowym gościem z internetu i równie dobrze mogę stracić na tej inwestycji. Podejmujcie swoje decyzje racjonalnie i odpowiedzialnie. Na dziś to wszystko. Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach. Do usłyszenia niebawem.